Dobra widzowie, robimy nocne spanie! Robimy nocne spanie na live'ie! Robimy nocne spanie na live'ie, widzowie! Robimy nocne spanie na live'ie! Kurwa, co jest z tym kablem? Ja ustawię donate od jeden złotego. Ustawimy widzowie donate od jeden złotego. Ustawiłem widzowie wiadomości głosowe i donate na kwotę jeden złoty. Ustawiłem jeszcze wiadomości głosowe na jeden złoty.
jeden złoty. A jak ma się sprawa z mikrocypkiem? Będzie z nim wspólny live? Jeśli tak, to kiedy? Przyśnił ci się kiedyś mikrocypek? Ty i Cypek to wspaniali przyjaciele, szkoda by było, jakby ta przyjaźń się zepsuła.
Nie, nie przyśnił mi się mikrocypek! Nie przyśnił mi się mikrocypek, typie!
Lubisz coś w cypku?
Live będzie z mikrocypkiem, pojadę do niego! Pojadę do mikrocypka, zrobimy wspólnego live'a z mikrocypkiem! Zrobimy live'a z mikrocypkiem!
R I K oraz S B to idzie. To jest Hubdu, święty znak. W trzeciej lidze nam coraz lepiej i
Dawid, pozdrowisz Oskara Caborodo. Oskar jest upośledzonym kibicem L G B T i Realu Madryt.
Dzięki za donata, mordo! Pozdrawiamy! Pozdrawiamy! U, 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 u.
R I K oraz S B to Hubdu, robotniczy klub sportowy Hubdu.
Pizza! Ale bym cię poruchał, ja pierdolę.
Spierdalaj ty z tym donatem! Ty kurwo jebana! Dobra, ustawiam donate wiadomości głosowe od niej kwoty. Kurwa, nie będziecie wysyłać mi kurwy jebane takich wiadomości głosowe.
jeden kropka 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 jeden.
Kurwa. Spierdalaj z tym donatem, ty kurwo jebana.
Sportowy Hubdu.
Kurwa.
Tak, jadłem gówno, ale spermę piłem jednorazowo.
Kurwa, ten antywirus mi cały czas blokuje ten przel tego. Co się dzieje? Pokazuje mi antywirus, jest wirus jakiś.
Robotniczy klub sportowy Hubdu.
Ej! Misia!
Kurwa!
Dawid Jasper to pedofil.
Kuba Bąk.
Spierdalaj lamusie jebany. Spierdalaj lamusie jebany.
Sportowy hub do.
J P R kurwa sto procent, czemu kurwa miśkę kablem bijesz? I prosimy.